Cześć siemanko, z tej strony MrOzin. Dziś przedstawiam wam wyniki konkursu o konto z dostępem do gry VALORANT. W konkursie wzięło udział naprawdę bardzo dużo osób. Jestem bardzo zdumiony, lecz na wstępie chciałbym jeszcze powiedzieć, że bardzo duża część moich widzów nie subskrybuje mojego kanału. Moje filmiki ogląda zaledwie tylko dwa procent subskrybentów, więc jeżeli oglądasz ten filmik, proszę zostaw suba. No więc dobra, lecimy do losowania. Mam tutaj stronkę, dzięki której możemy wpisać link do danego filmu i losuję spośród wszystkich komentarzy jeden konkretny. Więc wklejamy i losujemy. siedemdziesiąt cztery komentarze. Weźmiemy randomowy pik i uwaga, uwaga, wygrywa Bartek. No dobra, no to Bartek, zgłoś się do mnie w wiadomości. Yy, najlepiej na moim fanpage'u. Link, z, link do fanpage'u znajdziesz w opisie filmu. No i zobaczmy, jak wygląda konto tego właśnie zwycięzcy. Bartek. Trzy subskrypcje. No dobra, dzięki za wzięcie udziału wszystkim. Chciałbym wam dać wszystkim konto, lecz no niestety nie mam takiej możliwości. Mogła wygrać tylko jedna osoba. W przyszłości będę robił jeszcze jakieś konkursiki, więc zapraszam do oglądania innych materiałów. My widzimy się jak zwykle niebawem. Siema!
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad.